Witamy w kolejnym odcinku Pączkowych Spraw. Jest ze mną prowadzący Chomiczałkę.
I prowadzący Pączałkę.
W dzisiejszym odcinku naszym gościem jest Piwnik. Piwnik, proszę przedstaw się.
Witam, witam.
Ale może coś powiedz nam więcej o sobie.
Ale przedstaw się.
Jestem Piwnik, mam trzynaście lat i Lucek <laughs> masuje mi stopy.
Dobrze, może przejdziemy do pytań. Proszę bardzo, prowadzący Chomiczałkę zacznie.
E, czy to prawda, że byłeś kiedyś waflem Olgi?
Nie.
A my wiemy ze swoich źródeł, że jednak byłeś.
Nie byłem.
No jak to nie byłeś?
Nie.
To może jakieś argumenty. Piwnik?
Wstrzymuję się od głosu.
No nie, nie, nie. Musisz nam odpowiedzieć na to pytanie.
Odpowiadam na wasze pytanie, nie byłem waflem Olgi.
No, no dobra, porozmawiamy o tym później. Teraz...
Przejdźmy do drugiego pytania. Jak myślisz, czy to prawda, że Hefajstos boi się ludzi?
Tak.
A coś może nam powiedz o tym więcej. Dlaczego tak myślisz?
Bo płochliwy człowiek.
Okej, rozumiemy. Idźmy dalej.
Twoje rodzeństwo w wywiadach stwierdziło, że wasza rodzina jest patologiczna. Jak ty się do tego odniesiesz?
Proszę, aby powtórzyć pytanie.
Kurwa mać, Pączałkę powtórz.
Twoje rodzeństwo w wywiadach z nami przeprowadza... Źle.
Ty jebany debilu.
Wytniesz to najwyżej.
Dobra, moja rodzina uważa, że to jest patologiczna rodzina, tak?
Tak.
Tak.
No, R- Lucek gruby masuje mi stopy. Ja się osobiście do rodziny nie przyznaję. Znaczy tutaj oto tych dwóch osobników, to nie jest moja rodzina. Oni się przyczepili, jak rzep przy Gorgona. Oni tam, znaczy coś tam kręcili, nie? Na kanałach. No ja to, to nie wiem, nie wiem.
Czyli jednak to prawda, że twoja rodzina jest patologiczna.
Oni i moja rodzina jest okej, ale reszta... No, kurde.
Leszta, leszta.
Ale jednak.
Kurde. Podchwytli.
Dobra, dobra, prowadzący Pączałkę, zadaj następne pytanie.
Ale jednak. Uważasz, że Tiller jest najlepszym wojownikiem na serwerze?
Może postać mi dupę.
Aha.
Okej.
I nie jest najlepszym <laughs> wojownikiem na serwerze.
Dobra, to teraz ostatnie nasze pytanie przygotowane dla ciebie. Co cię łączy z matką Rysia? Bo w pewnym nagraniu powiedziałeś...
Powiedziałeś. W pewnym nagraniu powiedziałeś, że cytuję, jebałem cię w dupę. No, odnieś się do tego. Piwnik.
Było... To, te słowa w tamtym nagraniu są, są nieprawdziwe, gdyż ponieważ byłem pod presją
Pod czyją presją?
kilku ludzi.
No, no dobra, piwnik. Chcesz kogoś pozdrowić na koniec?
Pozdrawiam Dominikę i Monikę. Hehe.
Ty kurwa. Dobra, kontrolkę.
Dobra, dziękuję. Mogę już odejść.
No bo do zobaczenia w następnym odcinku.
Cześć, dzięki.